Dzisiaj naszym gościem jest Jerzy Koszuta. W niedzielę gramy mecz z Zniczem Basket Pruszków. Witamy Cię, Jerzy.
Witam. Myślę, że do świętowania to jeszcze daleko. Jeżeli parę meczy z rzędu wygramy i faktycznie pokażemy to, że nasza forma idzie w górę, wtedy możemy coś tam myśleć o jakimś świętowaniu. Na pewno człowiek zadowolony był, że w końcu przełamaliśmy i zwyciężyliśmy, choć na pewno jeszcze w tym meczu było parę błędów, które trzeba wyeliminować na przyszłość.
No właśnie, w tym meczu wyłączyłeś z gry skutecznie kilku czołowych zawodników tamtej drużyny. Jak myślisz, czy był to taki jeden z tych kluczowych elementów tego zwycięstwa?
No na pewno obrona to było jeden z właśnie z kluczy zwycięstwa i myślę, że nie tylko ja, ale wszyscy dali z siebie wszystko i dobrze broniliśmy, gdzie też były momenty dobrej gry w ataku. I myślę, że no jeżeli to samo pokażemy w meczu na wyjeździe z Pruszkowem, czyli właśnie ten mocny defense, jesteśmy w stanie tam wygrać.
No właśnie, dzisiaj doszły do nas wiadomości o parach Pucharu Polski. Nie wiem, czy miałeś już przyjemność zapoznać się z tym wynikami z tego losowania. My trafiliśmy na Wilki Morskie Szczecin. Jak skomentujesz te losowanie? No właśnie, porozmawialiśmy troszeczkę o tym, co było, to teraz o tym, co przed nami. W niedzielę spotkanie z Pruszkowem, ze Zniczem Basket Pruszków. Jak przez ten tydzień przygotowaliście się do tego najbliższego rywala?
No cóż, myślę, że nie zmienialiśmy jakoś tam zbytnio treningów w ciągu tygodnia. Był jeden dzień więcej do przygotowania się, bo gramy w niedzielę, także myślę, że mogliśmy spokojnie cały tydzień dobrze przepracować. No cóż, no skupialiśmy się też dużo na tych rzutach, ponieważ no cały czas jakoś szwankuje nam rzut z dystansu. W ostatnim meczu tylko 3 trafienia, także to na pewno jeżeli chodzi o mecz wyjazdowy, to troszkę za mało, także trzeba tych trójek troszkę więcej trafić, żeby myśleć o zwycięstwie. I nad tym też żeśmy mocno pracowali. A tak poza tym, no to myślę, że bardzo podobny tydzień jak przed Dąbrową Górniczą. No tak, myślę, że idziemy w dobrym kierunku, no ale trzeba najpierw te dwa mecze wygrać, żeby się cieszyć z tego bilansu. No na pewno ten pierwszy tydzień, gdzie te 3 mecze były, no nie ułożył się po myśli tak, jakbyśmy chcieli i po prostu nie trafiliśmy z formą. Pech chciał, że akurat trzy mecze były, no ale to był tylko pierwszy tydzień, także jeszcze praktycznie cała liga przed nami, także na pewno jest, nie ma się jeszcze nad czym tak bardzo martwić.
Czego możemy się spodziewać po występie Jurka Koszuty w tym meczu niedzielnym?
No myślę, że dobrej gry na pewno w obronie. Postaram się tak samo pomóc chłopakom w ataku zdobyć jakieś punkty. Na pewno trener już jakieś tam zadania dla mnie ma, także dowiem się pewnie w sobotę na odprawie przedmeczowej czy w niedzielę. I no, będę starał się wszystko zrobić, żebyśmy wygrali.
Dzięki bardzo i życzę powodzenia.
Za powodzenie nie dziękuję. <laughs>